Siedziałam na sofie w moim nowym mieszkaniu na Woli, w Warszawie. Za oknem, 18 pięter niżej, miasto pulsowało deszczem i światłami samochodów. W dłoni trzymałam kieliszek wina, ale był prawie nietknięty. Miałam na sobie tylko cienką, jedwabną koszulkę w kolorze kości słoniowej, która ledwo muskała moją skórę przy każdym ruchu, i długi, ciężki kaszmirowy kardigan, który zsuwał się nonszalancko z jednego ramienia, odsłaniając obójczyk. Bose stopy z paznokciami pomalowanymi na głęboki, niemal czarny burgund, opierałam o chłodną, szklaną powierzchnię stolika kawowego. Cieszyłam się tą ciszą. Ciszą, na którą tak ciężko pracowałam. Wtedy zadzwonił telefon. Spojrzałam na ekran. Numer nieznany. Zwykle nie odbierałam. Prowadziłam własną małą agencję kreatywną i nauczyłam się, że nic dobrego nie dzieje się po godzinach pracy. Ale coś kazało mi przesunąć palcem po ekranie. Cisza. A potem... Zośka. Zamarłam. Kieliszek prawie wypadł mi z ręki. Tego głosu nie słyszałam od 15 lat. Od dnia, kiedy spakował swoją skórzaną teczkę, pocałował mamę w czoło i wyszedł, mówiąc, że jedzie tylko załatwić sprawy w Radomiu. Ochrypły, zniszczony przez lata tanich papierosów, ale to był on. Krzysztof. Mój ojciec. Kto mówi, skłamałam, a moje serce zaczęło bić tak mocno, że czułam je w gardle. Czułam, jak jedwabna koszulka zaczyna kleić mi się do pleców z zimnego potu. Zośka, proszę, to ja. Twój ojciec. Zrobił pauzę, jakby czekał na wybuch, na krzyk, na cokolwiek. Ale ja tylko milczałam, wpatrując się w deszcz uderzający o szybę. Potrzebuję pomocy. Mogę przyjechać? Tylko na chwilę. Nie mam dokąd pójść. Zacisnęłam dłoń na miękkim kaszmirze kardigana. Nie masz dokąd pójść, powtórzyłam mechanicznie. A co z Eweliną? Co z twoim idealnym życiem w Sopocie? Kolejna chwila ciszy. Już go nie ma, Zośka. Wszystko straciłem. Podałam mu adres. Zimno, precyzyjnie, jakbym dyktowała go obcemu klientowi. Pół godziny później stał pod moimi drzwiami. Wyglądał staro. Nie jak mężczyzna, który zostawił nas dla młodszej modelki i wielkich pieniędzy. Miał na sobie zniszczony, cienki trencz, który przesiąkł deszczem i desperacją. Włosy, kiedyś starannie zaczesane, teraz były przerzedzone i pośrebrzane, przyklejone do czoła. W ręku trzymał tylko małą, sportową torbę z pękniętym zamkiem. Wpuściłam go do środka. Wszedł powoli, rozglądając się po moim sterylnym, designerskim królestwie.
Mój sukces musiał być dla niego policzkiem. Zatrzymał się przed zdjęciem z mojej obrony magisterskiej na Uniwersytecie Warszawskim. Stałam tam w eleganckiej, ołówkowej spódnicy i szpilkach, uśmiechając się obok promotora. Nie było go tam. Zrobię herbaty, mruknęłam, idąc do kuchni. Kiedy wróciłam, siedział na krawędzi mojej aksamitnej sofy, jakby bał się jej dotknąć. Mów, powiedziałam, siadając w fotelu naprzeciwko. Skrzyżowałam nogi, pozwalając, by kardigan odsłonił trochę więcej jedwabiu pod spodem. Moje pomalowane na burgund paznokcie u stóp nerwowo stukały o podłogę. Westchnął. Ewelina odeszła. Poznała kogoś. Zabrała wszystko. Mieszkanie w Sopocie, nowe Audi, konto w banku. Wszystko było na nią. Kropka. A firma? Zapytałam beznamiętnie. Ta twoja wielka firma budowlana w Radomiu? Upadła. Kredyty mnie zjadły. Chwilówki, rozumiesz. Zostałem z niczym. Podniósł na mnie wzrok, a ja zobaczyłam w jego oczach coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam, przerażenie. Nie mam gdzie spać, Zośka, wyszeptał. Od 2 dni koczuję na dworcu centralnym. Milczałam. Dworzec centralny. To słowo odbijało się echem w mojej głowie, uderzając o ściany mojego idealnego życia. Mój apartament pachniał świadomym wyborem mieszanką białej szałwi, świeżo parzonej kawy i drogich perfum. W jednej chwili on wprowadził ze sobą smród wilgotnej wełny, taniego tytoniu i porażki. Nie możesz tak siedzieć, powiedziałam wreszcie, wstając. Mój kaszmirowy kardigan zsunął się z ramienia i upadł na podłogę, ale zignorowałam go. Zostałam w samej jedwabnej koszulce, której cienkie ramionczka nieprzyjemnie wpijały mi się w skórę pod wpływem napięcia. Pójdziesz się umyć. To nie była prośba. Wskazałam na łazienkę dla gości całą w białym marmurze i chromie. Poszedł posłusznie, jak pies. Gdy tylko zamknęły się za nim drzwi, a szum wody zagłuszył nieznośną ciszę, podeszłam do jego rzeczy. Trencz leżał na mojej dębowej podłodze, tworząc mokrą, brudną kałużę. Sportowa torba była otwarta. Musiałam się zmusić, żeby tego dotknąć. Chwyciłam płaszcz dwoma palcami, starając się nie oddychać. Był ciężki od wody. Wcisnęłam go do dużego worka na śmieci. Z torby wypadła paczka mocnych i zniszczone, skórzane etui na okulary. To etui pamiętałam. Leżało na stoliku obok jego fotela przez lata. Podeszłam do lustra w korytarzu. Moja twarz była blada, a oczy błyszczały nienaturalnie. Pod cienkim jedwabiem wyraźnie odznaczała się koronka mojego biustonosza. Byłam w swoim domu, a czułam się obnażona i brudna. Moje bose stopy na chłodnej podłodze nagle wydały mi się bezbronne. Wróciłam do salonu, gdy on wyszedł.
Miał na sobie mój zapasowy, biały, puszysty szlafrok. Wyglądał w nim komicznie i tragicznie, jednocześnie był za duży, a spod rękawów wystawały jego żylaste, drżące dłonie. Usiądź, powiedziałam, wskazując na sofę. Tym razem usiadł głębiej. Zrobiłam mu kolejną herbatę. To nie tylko Ewelina i firma, zaczął, wpatrując się w parę unoszącą się nad kubkiem. W Radomiu narobiłem sobie długów. Pożyczyłem od ludzi, od których nie powinienem był pożyczać. Poczułam zimny dreszcz. A więc to nie była tylko historia o upadku. To była historia o ucieczce. Nagle opuścił wzrok. Jego spojrzenie zatrzymało się na moich stopach, które znów oparłam o stolik. Paznokcie w kolorze burgunda błyszczały w świetle lampy. Zawsze miałaś ładne stopy, mruknął, bardziej do siebie niż do mnie. Pamiętam, jak twoja matka malowała paznokcie na taki sam kolor. Mówiła, że to... Dość, przerwałam mu, a mój głos był ostry jak szkło. Schowałam stopy pod fotel, czując falę mdłości. Czego chcesz? Podniósł na mnie te swoje przerażone, wyblakłe oczy. Zośka, ja wiem, że proszę o wiele. Ale czy mogę zostać? Tylko na dziś. Jutro coś wymyślę. Spojrzałam na niego, a potem na idealnie białe, zamknięte drzwi mojego gabinetu, w którym stała rozkładana sofa dla gości. I nie odpowiedziałam. Cisza, jaka zapadła w moim salonie na 18. piętrze, była cięższa niż ten przesiąknięty deszczem trencz, który teraz gnił w worku na śmieci. Patrzyłam na niego. Mężczyzna, który był moim ojcem, tonął w moim puszystym, białym szlafroku frot. Szlafroku, który kupiłam, by otulać się nim po długich kąpielach. Teraz na nim pachniał moim mydłem o zapachu lawendy i wanilii, ale spod tego wyzierał ten sam, kwaśny zapach tytoniu i strachu. Wreszcie wstałam. Mój jedwabny top przylgnął do mojej skóry, gdy poczułam, że całe ciepło uciekło z pokoju. Złapałam swój drugi szlafrok czarny, satynowy, krótki, związany w talii paskiem. Narzuciłam go na siebie, mocno zawiązując. To była moja zbroja. Dobrze, powiedziałam. Mój głos był opanowany, głos szefowej, która podejmuje trudną decyzję. Możesz zostać. Na tę noc. Podniósł głowę. Zośka, ja. Tylko na tę noc, przerwałam, nie dając mu szansy na wylew wdzięczności. Śpisz w gabinecie. Ruszyłam pierwsza, a on podążył za mną, boso po chłodnej podłodze. Czułam jego wzrok na sobie. Czułam, jak przygląda się, jak satyna opina moje biodra przy każdym kroku, jak materiał marszczy się i błyszczy w słabym świetle korytarza.
Otworzyłam drzwi do gabinetu. To było moje sanktuarium. Białe biurko, wielki iMac, rzędy książek. W rogu stała prosta, stalowo-szara sofa, która rozkładała się na łóżko. Pościel jest w tej szafie, wskazałam na wbudowaną szafę. Rozłóż sobie. Łazienka jest obok. Nie chodź po reszcie mieszkania. Odwróciłam się, żeby wyjść. Zofia. Zatrzymałam się, ale nie odwróciłam. Dziękuję, wyszeptał. Naprawdę jesteś taka dobra. Jego dłoń dotknęła mojego ramienia, spoczywając na gładkiej satynie mojego szlafroka. Jego palce były zimne, skóra szorstka jak papier ścierny. Wzdrygnęłam się, jakby dotknął mnie rozżarzonym prętem. Odsunęłam się gwałtownie. Nie dotykaj mnie, wysyczałam, a mój głos zadrżał po raz pierwszy tego wieczoru. Nie masz do tego prawa. Cofnął rękę, jakby sam się oparzył. Patrzył na mnie, a w jego oczach nie było już przerażenia. Było coś gorszego. Poczucie winy, które było tak głębokie, że stało się puste. Wyszłam z gabinetu, nie zamykając drzwi. Podeszłam do drzwi własnej sypialni, weszłam do środka i przekręciłam klucz w zamku. Dźwięk metalowego mechanizmu był nienaturalnie głośny w nocnej ciszy. Położyłam się na łóżku, wciąż w jedwabnej koszulce i satynowym szlafroku. Zgasiłam światło. Za oknem Warszawa lśniła milionem świateł, obojętna. A ja leżałam w ciemności, nasłuchując. Czekałam. I po jakiejś godzinie usłyszałam to. Skrzypnięcie podłogi w korytarzu. Kroki. Zatrzymujące się tuż pod drzwiami mojej sypialni. Leżałam w absolutnej ciemności, a każdy nerw w moim ciele był napięty jak struna fortepianu. Czułam na skórze szorstki dotyk koronki pod jedwabną koszulką i chłód satynowego szlafroka. Dźwięk przekręcanego zamka wciąż wisiał w powietrzu, ale cisza, która po nim nastąpiła, była gorsza. Wtedy je usłyszałam. Kroki. Niewyraźne, stłumione przez dywan w korytarzu. Zawahały się, a potem zatrzymały. Tuż pod moimi drzwiami. Wstrzymałam oddech. Czekałam, aż zapuka. Aż powie cokolwiek. Ale była tylko cisza. Cisza tak gęsta, że czułam jego obecność, jakby przenikała przez light drewno dębowe. Wiedziałam, że tam stoi. W moim szlafroku frot. Wdychając zapach mojego domu. Nie mogłam tego znieść. Strach mieszał się z furią. To była moja sypialnia, moje sanktuarium. W jednej chwili odrzuciłam kołdrę. Moje stopy wylądowały bezgłośnie na zimnym parkiecie. Satyna zaszeleściła, gdy podeszłam do drzwi.
Serce waliło mi o żebra tak mocno, że byłam pewna, że on to słyszy. Moja dłoń zacisnęła się na metalowej kłamce. Zamek. Musiałam najpierw przekręcić klucz. Zrobiłam to jednym, gwałtownym ruchem. Dźwięk był jak wystrzał w nocnej ciszy. Szarpnęłam drzwi. Stał tam. Zgarbiony, oświetlony tylko słabym światłem nocnej lampki z korytarza. Jego twarz była szara, mokra od łez lub potu. Drżał tak mocno, że cały szlafrok się trząsł. Gdy mnie zobaczył stojącą w czarnej, błyszczącej satynie, z włosami w nieładzie i oczami płonącymi gniewem, cofnął się o krok. Co robisz? Wysyczałam. Ja nie mogę, wyjąkał, a jego głos się łamał. Nie mogę być sam. W tym pokoju. Myśli. Zośka, one wracają. Patrzyłam na niego i nie czułam litości. Czułam tylko inwazję. Ale jego wzrok był dziwny. Nie patrzył mi w oczy. Jego spojrzenie zjechało niżej. Zatrzymało się na moim gardle, tuż nad miejscem, gdzie mocno ściskałam poły szlafroka, a moja skóra była zaróżowiona z napięcia. Widziałam, jak jego oczy rejestrują szybki puls na mojej szyi. Wracaj do gabinetu, powiedziałam, ale mój głos nie był już taki pewny. Oni wiedzą, że tu jestem, szepnął, wciąż nie patrząc mi w twarz. Jego wzrok powędrował niżej, do moich bosych stóp na podłodze. Zmarzniesz, Zośka. Zadrżałam, ale nie z zimna. Ten komentarz, ta intymna obserwacja w środku tego koszmaru, sprawiła, że krew odpłynęła mi z twarzy. Co powiedziałeś? Wtedy wreszcie podniósł na mnie swoje przekrwione oczy. Ci ludzie. Z Radomia. Ja, uciekając, powiedziałem im, żeby dali mi spokój. Że mam córkę. W Warszawie. Że ma pieniądze. Że mi pomoże. Zamarłam. Światło z korytarza wydało się nagle oślepiające. Powiedziałem im, że wszystko załatwię, kontynuował, a jego głos był teraz przeraźliwie spokojny. Ale oni chyba nie uwierzyli. Myślę, że mogli jechać za mną, Zośka. Myślę, że sprowadziłem ich prosto do ciebie. Kropka. Słowa zawisły w ciszy mojego korytarza na 18. piętrze. Sprowadziłem ich prosto do ciebie. Kropka. Przez ułamek sekundy świat się zatrzymał. Słyszałam tylko szum krwi w uszach i ciche kapanie wody z jego wciąż wilgotnych włosów na mój dębowy parkiet. A potem lód, który skuwał mnie od środka, zamienił się w białą, zimną furię. Kto, powiedziałam, a mój głos był tak cichy i ostry, że sam się go przestraszył. Cofnął się o krok, uderzając plecami o ścianę. Mów. Kto to jest? Ludzie od pożyczek. Nielegalnych. Z Radomia. Ja.
Ile? Przerwałam mu. Ścisnęłam mocniej pasek mojego satynowego szlafroka, tak mocno, że cienki materiał wpił mi się w talię. Czułam, jak jedwabna koszulka pod spodem klei mi się do pleców, tym razem z przerażenia. Ja nie wiem. Dużo. Chcieli odsetki, grozili. Zaczął płakać. Nie płakał cicho. To był obrzydliwy, histeryczny szloch. Osunął się wzdłuż ściany, a ten mój puszysty, biały szlafrok Frod rozchylił się, odsłaniając jego kościste, blade kolana. Stałam nad nim, patrząc na niego z góry. Ja w moim krótkim, czarnym, satynowym szlafroku z bosymi stopami na zimnej podłodze i on żałosna kupa nieszczęścia u moich stóp. Wstań, powiedziałam, czując falę obrzydzenia tak silną, że musiałam przełknąć ślinę. Nie będziesz tu płakać. Wstań. Podniósł na mnie zapłakaną twarz, gotów coś powiedzieć i właśnie wtedy to się stało. BZZZZZZT. Dźwięk był tak głośny, tak brutalny w nocnej ciszy, że oboje podskoczyliśmy. Domofon. Ktoś dzwonił na mój numer apartamentu o 3:00 nad ranem. Spojrzałam na ojca. Jego twarz stała się biała jak ściana. BZZZZZZZT. BZZZZZZT. Dźwięk był teraz natarczywy, wściekły. Ktoś trzymał palec na przycisku. Podeszłam do ściany obok drzwi wejściowych, gdzie wisiał panel wideo. Czułam jego wzrok na moich plecach, gdy szłam, czułam, jak patrzy na moje bose stopy, cicho stąpające po podłodze w kierunku niebezpieczeństwa. Moja ręka drżała tak mocno, że ledwo mogłam nacisnąć przycisk „Odbierz”. Ekran ożył, wyświetlając czarno-biały, ziarnisty obraz z lobby na dole. Stali tam. Dwóch mężczyzn. Dużych. W mokrych, skórzanych kurtkach. Jeden był łysy, z grubym karkiem. Drugi miał kaptur naciągnięty na oczy. Patrzyli prosto w kamerę. Trzeszczący dźwięk wypełnił mój korytarz, gdy głos jednego z nich wydobył się z głośnika. Dzień dobry, pani Zofio, powiedział głos, który był spokojny, ale zimny jak stal. Wiemy, że pani tata jest u pani. Proszę otworzyć. Mamy do niego tylko kilka pytań. Mój ojciec wydał z siebie zduszony jęk. Nacisnęłam przycisk, by odpowiedzieć, ale nic nie powiedziałam. Proszę się nie denerwować, kontynuował głos, teraz z nutą rozbawienia. Jak pani nie otworzy, to portier nas zaraz wpuści. Chyba nie chce pani, żebyśmy robili scenę na 18. piętrze?